Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie witam wszystkich stałych i nowych słuchaczy, subskrybentów, widzów. Cieszę się, że powracasz, cieszę się, że dołączyłeś lub dołączyłaś do tego kanału, do naszej wspólnej społeczności. Również dziękuję Wam, moi drodzy, za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, opinie, za Wasze cudowne podziękowania, również za wszystkie wyświetlenia, udostępnienia kanału. Jeśli jeszcze tego kanału nie subskrybujesz, zachęcam Cię serdecznie i gorąco, abyś to uczynił lub uczyniła. Napotkasz tutaj na treści, które są przeznaczone typowo do Twojej energii, do Twojego pola, które masz w danym momencie usłyszeć. A dzisiaj, kochani, Twoje pytanie, moja odpowiedź, także nie przedłużając, zobaczmy, jaka tutaj będzie istotna dla Ciebie odpowiedź na Twoje pytanie. Jeśli nie masz pytania, pamiętaj, że jest to dla Ciebie forma rady. Także poproszę tutaj o odpowiedź na Twoje pytanie. Dziękuję. Posłuchaj swojej intuicji. Być może musisz z czymś zaczekać. W związku z kim lub z czym ta intuicja ma Ciebie prowadzić. W związku z kim lub z czym. Hmm, dziękuję. Tutaj ewidentnie musisz zachować czujność. Tutaj może być jakaś sytuacja z trygonem ognia, baran, lew, strzelec. Ktoś tutaj może mieć, kochani, tymczasowe kłopoty, zmagać się z jakimiś niepowodzeniami. Hmm, tutaj jest zalecane, aby zachować czujność i większą uwagę, tak? W związku z tą sytuacją. <clears throat> Zobaczymy sobie tutaj, co tu więcej w tym temacie jeszcze może być. No, ktoś tu może mieć, kochani, jakieś bardzo niebezpieczne myśli w związku z kimś lub ze sobą. Ktoś tu może chcieć, kochani, zakończyć swoją egzystencję. Być może pewne kłopoty kogoś popchną do jakichś nieprzemyślanych, kochani, ruchów, myśli. Ktoś tu prawdopodobnie jest chciwą osobą. Ktoś czeka prawdopodobnie na odziedziczenie czegoś po kimś, jakiegoś bogactwa, jakaś skąpa osoba, może to być kobieta. Ktoś tu ma problem ze sobą z powodu nieprzerobionych traum z dzieciństwa, z dzieciństwa. Ktoś tu może być osobą opuszczoną przez kogoś, przez jakiegoś opiekuna, przez rodziców. Ktoś tu może zajmować się, kochani, yy, jakąś branżą rzemieślniczą, coś wyrabiać w drewnie, w drewnie.
Ktoś tu ma jakieś sekrety. Być może ktoś ma romans w sekrecie przed kimś. Tutaj prawdopodobnie wyjdzie jakaś tajemnica na jaw. Być może jakaś tajem-, być może jakaś tajemnicę odkryje jakaś kobieta. Być może ktoś e, ma jakiś dar widzenia więcej. Ma w sobie wewnętrzną alchemię, ma w sobie dar, tak? Ktoś tu prawdopodobnie był sprawcą i ofiarą jakiejś niesprawiedliwości. Sprawcą i ofiarą w jednym. Prawdopodobnie ta osoba sprawiła komuś ogromną niesprawiedliwość, naprawdę sama stawiała siebie w roli ofiary. Ta osoba może tęsknić za jakimiś trzema kochami osobami, które już są po drugiej stronie. Ktoś tu się może interesować sportem lub być może tutaj wy-, wywiązał się jakiś pojedynek, prawdopodobnie z kimś. <clears throat> Coś tutaj było związanego z prawem, kochani. Coś tu zostało prawdopodobnie zrobione w sposób nielegalny. Ktoś tu może utracić lub mógł utracić jakiś tytuł prawny do czegoś. Być może w tą sytuację są zaangażowane dodatkowo jakieś dwie osoby, kobieta i mężczyzna. Ktoś to być może komuś za coś zapłacił, kto otrzymał jakieś wysokie honorarium za coś. Tutaj jakaś kobieta, kochani, jest bardzo narcystyczna, jest zakochana w sobie, w swoim wyglądzie. Nie dostrzega niczego innego, tylko po prostu swoje piękno. Ktoś cały czas odkrywa jakieś nowe przygody, jest gotowy na nowe przygody w związku z, z wielbieniem samego siebie, swojego piękna, swojej fizyczności, swojej ponętności. Być może ktoś się zachowywa wobec kogoś w sposób bardzo, no może nie militarny, ale być może ktoś komuś groził jakimiś militariami, jakąś, nie wiem, kochani, bronią. Ktoś tu kogoś zadręczał. Ktoś, ktoś wziął sobie, kochani, w obronę samej lub samego siebie, jakiegoś innego mężczyzny, jakiegoś dręczyciela. Ktoś to być może sam z siebie robił kozła ofiarnego, być może ktoś komuś nagadał jakiś kłamstw, jakiś głupot na czyjś temat, aby ta osoba stanęła w czyjejś obronie. Być może ktoś kogoś naoczerniał, tak? Yy. Tutaj była jakaś bitwa, kochani, wręcz jakaś wojna z kimś. Być może są na to świadkowie, że ktoś tu był, kochani, torturowany, słyszę gnębiony.
Być może jakaś osoba z trygonu wodnego, rak, skorpion i ryby, dokonała jakiegoś odkrycia lub dokona. Być może podczas jakiejś podróży. Ktoś tu się, kochani, kimś wyręczał, tak? W związku z jakąś bardzo nieprzyjemną, konfliktową prawdopodobnie sytuacją. Ktoś tu może mieć problemy z dietą, być uzależniony od cukru, być może w związku z zbyt dużą ilością cukru w organizmie ktoś tu nad sobą nie panuje, traci kontrolę. Jakiś oszust. Ktoś, kto jest, kochani, chciwy, kto robi tylko i wyłącznie wszystko z powodu swojej chciwości. Daje się łatwo nabrać na to, aby móc w jakiś sposób coś osiągnąć, aby zyskać. Ktoś tutaj robi prawdopodobnie wszystko, aby uniknąć, kochani, schwytania. Jest to sprawca. Ktoś, kto był bardzo zdeterminowany, aby dokonać pewnych działań, ale ta osoba zostaje, kochani, zdemaskowana. Ktoś tu mógł kogoś intensywnie, kochani, prześladować. Ktoś tutaj się mógł, kochani, bawić z ogniem. Ponownie ta energia tego ognia, kochani. Coś tu jest na rzeczy. Być może ktoś spalił jakieś dowody, jakieś dokumenty. Być może ktoś chciał podpalić, kochani, czyjś dom. Być może w jakimś domu znajdowały się jakieś istotne dowody na coś lub na kogoś. Być może w jakichś książkach coś było zapisane. Jakieś ważne notatki, jakieś ważne dokumenty były być może schowane. Być może ten, być może tej, być może tutaj, kochani, ktoś potrzebował ukoić swoją psychikę lub nadal szuka ukojenia. Lub ktoś bardzo dzielnie zniósł to wszystko, co, z czym musiał się zmierzyć. I to jest po prostu istny cud, że ta osoba <laughs> nie zwariowała, nie, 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 nie poddała się psychicznie w związku z tą sytuacją, tak? Z tą bitwą, słyszę. Ktoś tu być może cały czas otrzymuje od kogoś jakieś wsparcie, jakąś pomoc finansową. Ktoś tu ma obsesję, kochani, z zazdrości, z obsesyjny, z obsesyjnej, kochani, miłości. Ktoś być może kogoś cały czas obserwuje, śledzi, być może jakąś kobietę lub jakieś dwie kobiety. Ktoś być może sobie robi jakieś notatki nawet na czyjś temat. Jakaś kobieta tu jest, kochani, na pewno w opresji. Prawdopodobnie sama teraz padła ofiarą czyjegoś prześladowcy. Ta kobieta ma zamkniętą buzię, nie może o czymś powiedzieć. Ktoś jej na to nie pozwala. Prawdopodobnie ta kobieta jest w jakimś miejscu, z którego nie może się w żaden sposób wyrwać.
<clears throat> Ktoś tu, kochani, stworzył swoje własne plemię z jakąś inną grupą ludzi, która prawdopodobnie nawzajem się wspierała w jakimś konkretnym celu, aby coś osiągnąć, aby coś zyskać. Ktoś tu może otrzymać jakiś istotny komunikat w związku z jakąś sytuacją. Książki. Ktoś tu może, kochani, cały czas edukować się, yy, czytając dużą ilość książek, będąc takim molem książkowym. Być może ktoś czerpie inspirację, kochani, z jakichś właśnie poradników, podręczników, jakichś książek. Słyszę zbyt dużo historii. Być może ktoś się zainspirował jakąś, kochani, nie wiem, kryminalną wręcz historią na, na przykładzie jakiejś książki. Jest to prawdopodobnie, kochani, w czyimś życiu na ten moment istne trzęsienie ziemi. Lub może tutaj stać się jakaś katastrofa budowlana. Lub być może taka sytuacja mogła mieć miejsce, że tu coś groziło jakąś katastrofą budowlaną. Jest tu prawdopodobnie, kochani, sytuacja z jakąś kobietą. Kobietą, która ma totalną mgłę, która nie transformuje, która nie potrafi obrać nowego kierunku, która cały czas coś po prostu prowokuje, aby były jakieś afery, jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia. Ktoś, kto nie chce się rozwijać, ktoś, kto nie podąża w kierunku swojego wzrostu, tak? Nie szuka spokoju. Być może ta kobieta twierdzi, że ona chce mieć w końcu święty spokój, a tak naprawdę ta kobieta robi wszystko, żeby podjudzać, żeby manipulować, żeby stwarzać po prostu ciągle jakieś dramy, afery. Ktoś tu prawdopodobnie jest od czegoś, kochani, uzależniony. To może być czyjaś matka, czyjś opiekun, jakaś kobieta. Ta kobieta prawdopodobnie, kochani, spada na dno. Możliwe, że jej problemem jest alkohol. Możliwe, że tutaj ktoś próbuje przekonać, kochani, tą kobietę lub w jakiś sposób pomóc jej, e, naprowadzić ją na odpowiednią drogę. Być może to jest to osoba bardzo wierząca, która stara się w jakiś sposób nakierować kogoś na inną, na lepszą drogę. Ktoś tu może mieć, kochani, problemy ze zdrowiem. Ktoś tu może mieć jakąś chorobę zakaźną, yy, genetyczną. Ktoś tu się mógł ogólnie od kogoś czymś zarazić.
Tutaj prawdopodobnie doszło do jakiegoś nieporozumienia, niepowodzenia. Być może wywiązała się jakaś konfrontacja. Ktoś tu chciał coś osiągnąć, ktoś, ktoś tu chciał, kochani, błyszczeć, celebrować coś. A tutaj się prawdopodobnie okazuje, że ktoś tu z tego wszystkiego nabył niepoczytalności, ma urojenia, halucynacje, często popada w histerię, ma jakąś manię. To jest jakaś kobieta, jakieś, słyszę, kochani, zombie, po prostu emocjonalne. Ktoś to być może opiekuje się zwierzętami i robi to z czystą przyjemnością. Być może ta osoba jest spragniona właśnie kontaktu ze zwierzętami, z naturą. Ktoś tutaj prawdopodobnie często ucieka w taki wir y, towarzystwa. Ta, ta osoba nie chce i nie lubi być sama. Szuka zainteresowania, szuka atencji. Yy, cały czas jakby potrzebuje czyjejś aprobaty, tak? Czyjegoś towarzystwa. Musi być w centrum. Ktoś tu może być mieszkańcem, kochani, miasta, mieć jakąś własną działalność, jakiś własny sklep na przykład. O Jezus. Dobrze, kochani, jeśli czujecie, że to może być wasze, jest to odpowiedź na wasze pytanie, przyjmijcie proszę, napiszcie w komentarzu, czy jest to wasze, czy nie. Jeśli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. A na dzisiaj to tyle, także ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.